Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnym odcinku Rogalikowni. Tym razem przed Państwem Soulash, czyli rogalik sandboxowy, turowy, robiony przez jedną osobę, Artura Śmierowskiego, naszego rodaka, który teraz zajmuje się akurat produkcją Soulasha dwójki, to jest jeszcze bardziej rozbudowaną grą, a na razie w Early Accessie, też kiedyś trafi do rogalikowni, ale na razie skupimy się na jego pierwszej produkcji. I powiem wam, że jest to gra, która spośród wszystkich gier, które były w rogalikowni, najbardziej w swoich założeniach przypomina pierwszego tego protoplastę całego gatunku, czyli Rogue'a. Tak? Dobra, wybierzmy sobie poziom trudności. Normalny. On decyduje oczywiście, będzie trudniej i, i punkty. Bo w grze tej, tak jak w Rogue'u oczywiście, jest permanentna śmierć i świat, tam umiejętności, przeciwnicy są losowi, wiadomo, jak to jest stworzone, ale nie ma takiego elementu roguelite'owego, czyli jedyne co się zmienia, coś co pozwala nam dochodzić dalej, czy być lepszym, to tylko nasze umiejętności, nasze umiejętności, nasza wiedza, którą pozyskamy podczas gry. Więc na tym się skupimy. Dobra, jeśli chodzi o wybór, no to tworzymy sobie postać, mamy całkiem mm, spory wybór, jak widzicie, Ej, mniej klas. Weźmy sobie może jakieś takie standardowe, czyli na przykład e, człowiek i mm, wojownik. No, upadły, upadły w tym przypadku e, rycerz. Bierzemy sobie statystyki. Tak, trochę losowo. <laughs> Nie no, bez przesady. Nie aż tak losowo. I mogę zaczynać grę. Oczywiście to wybór i rasy, i klasy wpływa na to, co będziemy mieć na samym początku. Dobra, jesteśmy już w grze. Jak widzicie, gra, znaczy widzicie, nie widzicie na razie, gra ma taką uproszczoną grafikę, dość prostą, pixelartową, ale ona jest, ta uproszczona grafika jest dlatego, że jest gra bardzo rozbudowana. Raz bardzo rozbudowana swojej, mm, swojej mechaniki, bo ma bardzo dużo, bardzo dużo mechanik. Wiele z nich jest, no, takie zaskakujących, trzeba, trzeba powiedzieć, ale to pokażę wszystko w trakcie. Gra jest turowa. Jest turowa, gdzie my się poruszamy i przeciwnicy poruszają się po naszej, po końcu naszej tury. I śmieszna sprawa, jeśli chodzi o sterowanie, jest taka, że sterujemy, wiadomo, strzałkami, czy w przypadku wsadem po prostu, a nasza postać kieruje się o, do przodu albo do tyłu, w prawo lub w lewo i musimy też strzałkami e, zmieniamy to, gdzie patrzymy. Jak widzicie, była to na nasz zasięg widzenia, na to, co widzimy, więc może się zdarzyć, że przeciwnicy będą nas chodzić od tyłu, więc no, pasowałoby tego, e, pasowałoby się jednak mimo wszystko przygotować na takie, taką ewentualność. Zobaczmy, co mamy. Wędkę. Dobra, dobry start. Niech będzie. Gra ogólnie, koncepcja jest taka, że jesteśmy... Hmm, to wygląda jak, jak, o, jak tajne przejście, dokładnie.
Ups. Ups, już użyłem umiejętności. No. Tu nic. Nie, tu jest podłoga. O! Dobra, wchodzimy od razu do walki. Jak widzicie. Walka dość prosta, czyli wchodzimy na przeciwnika i wtedy no, dodajemy obrażenia, tak? Jak widzicie, wszystko dzieje się w turach. Mamy też umiejętności. I możemy użyć. Taka mam prostą umiejętność. Będziemy... Nie, jeszcze fajnie, fajnie było nie zginąć na samym początku, to jednak byłoby miło. Mógłbyś, mógłbyś z łaski swojej... Dobra, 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 dobra! <laughs> Kryzys zażegnany, spoko. Ktoś tu się kręci, ale może już sobie darujemy. Hmm, tu jest, możemy na niego zerknąć. Hmm. Jak widzicie, mamy opis cały, jak wygląda i tak dalej. Ja tego przypadku ona. I nawet mamy, czy jest nadal z problemem. No tak, na samym początku jest problemem i to całkiem sporym. Weźmy wszystko może poza ciałem. I ubierzmy. Weźmiemy sobie lepszy sprzęt i, i idę stąd, bo jeden gość mi tyle zrobił trudności, że nie ma co. Właśnie jak tak wspomniałem, koncepcja jest taka, że jesteśmy upadłym Bogiem i staramy się odzyskać nasz, nasz boski status, pozyskując właśnie duszę. Stąd, stąd zresztą tytuł Soulash, więc to jest gra o, o podbijaniu świata. Mhm. Dobra. Chodź. Ło. O nie, no i wziąłem, zmieniłem ten. Dobra. Ten poszedł bez problemu. Uff. Więc pokonuję przeciwników i właśnie wszystkich. Nie ma tutaj takiego elementu jak na przykład dyplomacja, rozmowa czy coś w tym stylu. Po prostu wszystko jest naszym celem, wszystko chce nas wykończyć. No może poza takimi owcami czy królikami, które są no, po prostu neutralne, boją się, tchórzami są. Czyli do tego wymaga specjalny umiejętności. Czekaj, moment. Czyli to nie jest miecz, to jest dagger, tak? Tak, dobra, nieważne. Żeby używać tej umiejętności, to muszę mieć e, porządną bronię, taki. Myślałem, że to jest, myślałem, że oni tam mają przy sobie e, coś porządnego, ale widzę, że nie. Fajnie by było nie umrzeć, ale już, już słyszę, jak ktoś tu się mną interesuje. Ups. Dobra, jak widzicie, wszystkie moje akcje wymagają ode mnie używania staminy. No nie patrzcie na, na H P, bo to jakoś naprawię. I stamina jest taką sprawą, że mogę odzyskiwać i to wymaga ode mnie tury. Po prostu używam turę do odpoczywania. Pod R jest odpoczywanie. Jak widzicie, odpoczywam odrobinę i przy okazji zmienia się, zmienia się pasek, zmniejsza się pasek maksymalnej, maksymalnej wytrzymałości, więc Odpoczniemy trochę. Od razu, od razu w twarz. Dobra, to chyba będzie na tyle. Pozwolę sobie zamknąć drzwi. I tu chyba nie ma okien. Pozwolę sobie yy, się przespać do wyleczenia. Więc w międzyczasie mogę powiedzieć, że z tego, że gra jest sandboxem, mamy także elementy, które musimy dbać, na przykład głód czy pragnienie, które wpływają na naszą postać. Więc będziemy musieli coś, coś, coś zjeść. Oczywiście różne postacie, na przykład wampiry nie muszą jeść, ale muszą robić inne rzeczy. Więc gra jest w ten sposób bardzo rozbudowana. Każda postać gra się trochę inaczej. No, są klasą to samo. Ale jeśli chodzi o... Mam nadzieję pokazać wam też taki element, oprócz tego, że będziemy pokonać przeciwników, zdobyć nowe umiejętności, w grze jest bardzo rozbudowany... No już, już się wyleczyłem. Widzę, że mnie zignorowali. Jest bardzo rozbudowany element craftingu. Crafting jest naprawdę, naprawdę spory. Naprawdę dużo, dużo craftingu. To widzicie na razie mało. Stosunkowo, bo w trakcie rozgrywki na mapach będziemy odkrywać nowe receptury, których możemy, możemy... Hmm, to jest jabłko? Dobra, biorę. Biorę. Które będziemy mogli... Mhm. No chodź tutaj, Kubaku. Jeszcze jeden? Dobra, chłopi to akurat jest, jest wdzięczny temat do pokonywania, bo to, jak widzicie, nie stanowi dużego problemu. Nie to co... O! Więc to jest chyba ten element, który będę mógł pokazać, bo gra, o, jest bardzo zbudowana. I zaskakująco wręcz, można powiedzieć. Yy, tu akurat nie będzie chyba takiej możliwości. O, tu jest, tu jest studnia, w którym mogę, mogę się napić, mogę też się umyć. O, jest pole, żeby było śmieszniej. Jest pole, mam mm, przy sobie kosę, którą mogę pozwolić sobie i zebrać. O, czy ktoś mi przeszkadza? Kim ty jesteś? Mhm. A ty? O, w mordę. <laughs> Możemy zostawić, tak? Teraz mi się skończy. Jeszcze jedno. Ten drugi sobie poszedł? Poszedł sobie, dobra. Więc jak widzieliście, to są takie elementy, jak, które na przykład pozwalają mi yy, skosić zboże. Absurdalne do pewnego stopnia może się wydawać, ale nie, bo mogę, może jest takie przydatne. Takie zboże mogę zmucić, akurat mam przy sobie cepy. Proszę bardzo. Mam dzięki temu siano i ziarna, i te ziarna mogę zmielić na mąkę, jeśli akurat znajdę znajdę przy sobie, gdzieś tutaj na pewno będzie. A tu ciemno. Jest strasznie ciemno, dobra. Jakbym znalazł, to bym, to bym zmielił, a które potem mogę ewentualnie zamienić w chleb, jeśli znajdę piec oczywiście. Hmm, tu mogę, tu mogę naprawiać rzeczy. O, jak widzicie, noc, niestety jest bardzo ciemno w nocą, więc wypadałoby się przespać. Ale pokażę, są na przykład między innymi żyły y, minerałów, czy różnego rodzaju rud, które też możemy wydobywać, jeśli mamy kilo. Które potem mogę przetapiać w piecu i wykuwać z nich sztaby. Coś tu jest? Jest. Fajnie by było awansować jeszcze. Aha, nie mam tego. Nie mam energii. <laughs> Dobra. Zamknę. Pozwolę sobie się przespać do wyleczenia. I po prostu przespać się. Dzięki temu spadnie mi zmęczenie. A, mogę przespać się do, do rana w sumie. Skoro już tu jestem. O, a czy tego, że zaczynam z wędką, mogę łowić ryby. Więc w tej grze jest naprawdę wiele rzeczy, które można zrobić. Świat jest wygenerowany proces... Ciągle jest noc, tak? Dobra. <laughs> Nie, już jest, jest poranek, tylko jest... Yy, tak. Wczesny poranek. Ciągle ciemno. No nic, ja nie widzę... Ja nie widzę przeciwników, to oni nie widzą mnie. Chodź tu, kolego. Chodź tu, kolego sympatyczny. Dobra. Elegancko. Jak widzicie, mapa jest y, naprawdę spora. To są, oprócz tego, że, że jest spora, ma jeszcze y, poziomy. Można wchodzić do góry, na dół, tak zresztą widzieliście wcześniej. Ma wiele punktów y, zainteresowania, jest naprawdę duża i ja odkryłem stosunkowo mało w tej grze. Więc gra jest, mimo że ma oczywiście taki, no to wygląda może niezbyt zachęcająco, bo to pixel art nie, nie dla wszystkich jest oczywiście, mi osobiście się podoba. Ale gra jest naprawdę warta mm, sprawdzenia. Jak jest zbudowana, oczywiście to na początku będziemy ginąć dość łatwo, więc nie, nie możemy się zrażać zbytnio. Ale powiem wam, że odkrywanie elementów, no bo mapa jest stworzona z... Hmm, ciekawe. Jest stworzona oczywiście proceduralnie, więc niektóre elementy się będą, będą za każdym razem w podobnych miejscach, mniej więcej. O ty kolego, tak się nie robi. Powinienem mieć coś, jakieś, <laughs> jakieś światło, jakieś źródło światła. O, robi się dzień już.
O tym! O ty! Nie no, ale nie w ten sposób. No ja będę się od, musiał odpoczywać w trakcie walki. Dobra, mało H P mu zostało. Padł był. I nawet buty mi dostarczył. No i to mi się podoba. Elegancko. Eee, no tak. Zapomniałem wspomnieć, bo ten crafting się przydaje, bo, gry, bo bronie i zresztą pancerze mają swoją wytrzymałość, więc będziemy mogli naprawiać część, wytworzyć nowe, żeby mieć czym walczyć, no bo walka jest bardzo istotna. Więc tak jak czy inaczej, oczywiście jest to, jest to rogue, roguelike, więc nie dla wszystkich zdecydowanie. Dla tych, którzy może śmierć bardzo ich frustruje, hmm, może pewnie nie, ale polecam sprawdzić, żeby, żeby zaczerpnąć może odrobinę hmm, takiego, takiego vibe'u, jak tak mówi młodzież, do, który ma, otwierał stary Rogue, tylko w, w odrobinę nowszej oprawie. No i od naszego, więc wiecie, nasi górą, <laughs> Polska górą. Nie awansowałem, no ale to a w trakcie awansu będziemy dostawać nowe umiejętności, także magię rozwijana i tak dalej, więc powiem wam, że jest naprawdę wiele do odkrycia, nie będę pokazywał wszystkiego. Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. Pozostaje mi tylko podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.